Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczmy, co do Was ciekawego nadchodzi w tym miesiącu. Energia główna dla Was. Ósemka monet. Co się kończy? Co odchodzi we wrześniu? 4 monety. Co nowego nadchodzi w drugiej połowie września? Rycerz pucharów. I zobaczmy, jaka jest dla Was rada. Piątka pucharów. Energią główną jest energia pracy. Ósemka monet to jest przede wszystkim skoncentrowanie się na pracy codziennej, pracy zwykłej, pracy, która nie jest jakoś szczególnie spektakularna, która nie budzi w nas jakichś wyjątkowych emocji, a która po prostu jest niezbędna. To będzie czas, w którym bardzo poświęcicie się pracy, w którym będziecie mieć mnóstwo rzeczy do roboty, będzie dużo projektów, dużo zadań, możecie mieć bardzo dużo zleceń w zależności od tego, co robicie, czym się zajmujecie. Będzie naprawdę bardzo dużo zajęć każdego dnia. Ta praca jest działalnością niezbędną do tego, żebyście się rozwijali w kierunku, który jest dla Was ważny. To jest dążenie do mistrzostwa, to jest dążenie do perfekcji, to jest dążenie do tego, żeby stać się naprawdę bardzo dobrym w jakiejś dziedzinie. Cokolwiek by to nie było dla Was, czy jesteście aktywni zawodowo, czy nie, każdego dnia robicie coś, na czym Wam zależy i to jest skupienie się na szczegółach, to jest skupienie się na codziennej pracy, codziennych aktywnościach, codziennych zadaniach, nie tych wielkich, nie tych długoterminowych sprawach, projektach, ale zadaniach, które są dla Was obecne, które są dla Was ważne każdego dnia. Cały miesiąc będzie przebiegał pod znakiem pracy, pod znakiem poświęcenia się temu, co jest zwykłe, co jest codzienne i co jest dla Was ważne, co jest dla Was drogą do tego, żeby osiągnąć coś większego, coś bardziej spektakularnego, coś bardzo dla Was wyjątkowego. Szczególnie, że to, co odchodzi, to jest czwórka monet i ta karta mówi o tym, że musieliście trochę zacisnąć pasa na przełomie sierpnia i września. Być może pod koniec września mieliście sytuację, w której musieliście naprawdę bardzo uważnie podchodzić do spraw materialnych, do spraw finansowych, do spraw związanych z wydatkami i cały wrzesień to będzie przede wszystkim dla Was praca. Nie będziecie musieli już tak bardzo uważać, nie będziecie musieli już tak bardzo oszczędzać, nie będziecie musieli być aż tak bardzo uważni i skupieni na tym, co dzieje się w tym świecie finansów i w tym świecie materii dla Was, szczególnie jeżeli chodzi o wydawanie, jeżeli chodzi o inwestowanie, szczególnie jeżeli chodzi o codzienne wydatki. Natomiast bardzo skupicie się na tym, żeby faktycznie zaangażować się w to, co dzieje się w Waszej pracy, Waszą aktywność zawodową i te kwestie finansowe, materialne będą motywem przewodnim całego września. Będziecie mieli wrażenie, że to jest dla Was najważniejsze i że to jest punkt pierwszy na Waszej liście w całym miesiącu. To, co do Was nadchodzi, to, co pojawia się w drugiej połowie września, to jest rycerz pucharów, czyli karta intelektu. Nie ma tutaj karty komunikacji, jest za to karta mówiąca o emocjach. Druga połowa września to jest dla Was skoncentrowanie się na Waszych emocjach, to jest skoncentrowanie się na komunikacji, która ma wymiar właśnie bardziej emocjonalny. Skupiacie się na relacjach, relacjach romantycznych dla niektórych z Was, ale to też mogą być relacje związane z Waszą rodziną, z Waszymi najbliższymi, z osobami, na których Wam zależy. Rycerz pucharów bardzo często mówi o romansie, mówi o pojawieniu się osoby, która jest dla nas bardzo atrakcyjna, która nas bardzo pociąga, która automatycznie tworzy połączenie emocjonalne. Bardzo dobrze się z taką osobą kontaktujemy, ta wymiana myśli jest po prostu bardzo dynamiczna i bardzo szybko zbliżamy się do takiej osoby. Natomiast jest to też karta dużej niestabilności emocjonalnej. Jest to karta mówiąca o tym, że Wy sami możecie nie być zdecydowani na to, czego tak naprawdę chcecie. Czy chcecie tylko przelotnego romansu, czy chcecie czegoś bardziej poważnego. Z drugiej strony to też może być podejście właśnie tej osoby, która się pojawi. Ona może być bardzo atrakcyjna, jednocześnie może być bardzo niezdecydowana na to, co ma się dziać w jej życiu. Może być bardzo zafascynowana Wami, ale też może być osobą, która nie będzie chciała się zdeklarować, nie będzie chciała opowiedzieć się po żadnej stronie, czy chce być z Wami w związku, czy chce iść swoją własną drogą. To może być osoba bardzo atrakcyjna, jednocześnie bardzo chaotyczna, bardzo niepewna, która może nie być dobrym kandydatem na partnera długoterminowego. Jednocześnie jest to symbol osoby, która jest dla nas bardzo pociągająca, bardzo atrakcyjna i z którą możecie stworzyć coś bardzo intensywnego, nie do końca długoterminowego. Dla osób, które nie są zainteresowane takimi kwestiami, to jest pojawienie się możliwości na przykład pracy, to jest współpraca z kimś i też ma ona wymiar bardzo krótkoterminowy. Jest to jakiś zryw, jest to poproszenie Was o pomoc w jakiejś sprawie, jest to Karta, która czasami też mówi o takim słomianym zapale. Bardzo chcecie coś zrobić, bardzo chcecie się w coś zaangażować, są pierwsze dyskusje, są jakieś spotkania w drugiej połowie września i tak naprawdę nic z tego nie wychodzi. Tutaj wszystko rozmywa się, wszystko się rozchodzi po kościach i niestety nie ma nic konkretnego, tak więc jest tutaj też taka możliwość w związku z tą energią, która będzie Wam towarzyszyła. A przede wszystkim ta karta mówi o tym, że będzie się bardzo dużo działo emocjonalnie. Bardzo ciekawe informacje mogą do Was nadchodzić, które będą dla Was po prostu pociągające. Będziecie chcieli się w coś zaangażować i nie do końca będziecie wiedzieć, czy chcecie to kontynuować dalej. Na pewno będzie to bardzo emocjonalna końcówka miesiąca, będzie to dla Was bardzo intensywny czas emocjonalnie. Rada dla Was to jest karta piątki pucharów. I to jest karta mówiąca o tym, żebyście nie wracali do przeszłości. Co się zakończyło w ostatnim czasie? Musieliście się z czymś rozstać. Być może była to jakaś relacja, jakaś przyjaźń, jakaś znajomość. Coś się skończyło. To mogła być jakaś też współpraca, która była dla Was ważna, również emocjonalnie. I tutaj karta piątki pucharów mówi o tym, że możecie mieć sentyment do danej osoby, do jakiejś instytucji, do jakiejś pracy, do współpracy z kimś. Możecie mieć takie myśli związane z tym, że chcielibyście tam wrócić, chcielibyście dalej tam pracować, albo chcielibyście dalej być w kontakcie z tą osobą. Chcielibyście dalej tworzyć jakąś relację, jakiś związek. Karty Wam tutaj ewidentnie pokazują, żebyście odwrócili się od tego, żebyście nie byli sentymentalni, żebyście nie ulegali tym emocjom, które na pewno mogą do Was wracać, które mogą Wam towarzyszyć, które mogą też być dla Was trudne, mogą być dla Was dosyć sporym wyzwaniem. Podążajcie swoją właściwą ścieżką, ścieżką, która da Wam naprawdę bardzo dobre wyniki w dalszym terminie. Coś, co możecie zaplanować, coś, na co jesteście zdecydowani, coś, co zabiera Wam, coś, co pochłania Waszą codzienność, coś, co pochłania Wasz czas i zaangażowanie. Jest to projekt, w który warto się zaangażować, na którym warto skupiać uwagę. Natomiast to, co było, to, co się skończyło, to, co odeszło, to, co było dla Was negatywne, to, co było dla Was męczące, co ciągnęło Was w dół, zostawcie to za sobą i nie angażujcie się więcej w coś, co może być dla Was naprawdę bardzo negatywne, co może być dla Was bardzo przytłaczające i co może Was blokować przed tym rozwojem, który na pewno do Was nadchodzi w związku właśnie z tą ósemką monet, która pojawiła się jako energia główna.
Podsumowując, jest to miesiąc, w którym przede wszystkim koncentrujecie się na pracy, przede wszystkim koncentrujecie się na swoim rozwoju zawodowym, na swojej codzienności, na tym, co angażuje Was każdego dnia, co jest dla Was najważniejsze i co ma wymiar przede wszystkim materialny, fizyczny, finansowy, co definiuje Wasz poziom finansowy. To będzie dla Was na pierwszym miejscu. Odchodzą jakieś trudniejsze momenty związane z finansami, jakaś konieczność oszczędzania, konieczność kontrolowania finansów, która była naprawdę bardzo intensywna. Druga połowa miesiąca to są emocje, emocje, które mogą być niestabilne, jednocześnie mogą być dla Was bardzo przyjemne, bardzo pociągające. Może się pojawić tutaj na Waszej drodze bardzo ciekawa osoba. Nie wracajcie do przeszłości, nie odwracajcie się za siebie. Patrzcie na to, co do Was nadchodzi i pracujcie nad tym mistrzostwem, na którym Wam naprawdę bardzo zależy. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.